Witam serdecznie wszystkich zebranych w tak uroczystym dniu. Dziękuję, że przyszliście i przyjęliście zaproszenie. Jesteście z nami. W programie obchodów przewidziana jest też pierwsza uroczysta sesja Rady Miejskiej. Serdecznie witam burmistrza Michałowa Marka Nazarko oraz przewodniczącego Rady Miejskiej w Michałowie Mikołaja Boromę.
Słyszysz ty ze środku stoi, gdzie miasto Michałowa stoi. Tam strzegą granicy, brak lodu zielonej krynicy. Tu serce twe przyszłości los, tu twych pokoleń wieczny głos. Za wieki historia ci przyzna, tu jest twoja mała ojczyzna. Za wieki historia ci przyzna, tu jest twoja mała ojczyzna.
Witam wszystkich serdecznie. Jest to wielkie święto dla naszego samorządu. Data pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku na stałe wpisze się w historię naszego miasta. Miasta, które od stu siedemdziesięciu siedmiu lat było przez wielu budowane cegiełka po cegiełce. Patrząc na to wszystko, no to tych cegiełek troszeczkę się uzbierało.
Proszę Państwa, dzisiaj to Michałowo otrzymało prawa miejskie. Witamy w wielkiej rodzinie miast naszego województwa i życzę wszystkim Państwu, wszystkim samorządowcom, wszystkim mieszkańcom, aby ta podlaska strażnica kwitła i rozwijała się. Proszę na pamiątkę tego aktu i naszego spotkania przyjąć ten skromny upominek.
Na tą okoliczność wybiliśmy specjalne okolicznościowe medale i tutaj w podziękowaniu za wszystko, później w swoim przemówieniu będę o tym mówił, dla pana marszałka chcę ten medal wręczyć. Dziękuję, panie marszałku.
Rozpoczęcie pierwszej sesji Rady Miejskiej.
Chyba deptaki na to dzwonili.
Otwieram dwudziestą piątą sesję Rady Miejskiej w Michałowie. Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku przestoczyliśmy się z Rady Gminy w Radę Miejską. Chcę powiedzieć, że nie zmienia to niczego. Dalej jesteśmy reprezentantami całej gminy. Panie pan i panowie radni, przypadł mi w udziale ogromny zaszczyt przeprowadzenia pierwszej historycznej sesji Rady Miejskiej w Michałowie. Wszyscy jesteśmy świadkami i uczestnikami tego dziejowego posiedzenia.
Panie Przewodniczący, tak jak Pan tutaj powiedział, zaiste jest to wielki zaszczyt. Rada już miejska jest najwyższym organem, a Pan Przewodniczący stoi na jej czele, reprezentuje ją. Żeby temu nadać odpowiednią rangę, postanowiłem ufundować łańcuch. Bardzo proszę. Proszę radnego seniora, panią radną Irenę Kuryło o wręczenie.
Stwierdzam, że ze składu piętnastoosobowego radnych naszej Rady Miasta są obecni wszyscy, w związku, wszyscy, w związku z tym nasze obrady będą prawomocne. Dzisiejszy porządek obrad przewiduje jeden punkt, a mianowicie podjęcie uchwały w sprawie nadania Gimnazjum w Michałowie imienia doktora Leszka Nosa. Czy ktoś, czy ktoś ze składu Rady ma jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. W związku z tym poddaję pod głosowanie porządek obrad. Czy kto jest za przyjęciem porządku obrad, proszę o podniesienie ręki.
Jednogłośnie.
Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie.
Uchwałą rodziców, Rady Rodziców z dnia czwartego listopada dwa tysiące ósmego roku zatwierdzono kandydaturę doktora Leszka Nosa na patrona Gimnazjum w Michałowie. Osobiście chcę dodać, że postać doktora Nosa jest nam wszystkim bardzo znana. Jeszcze do niedawna był wśród nas.
Był szanowanym nauczycielem, wspaniałym człowiekiem i niekwestionowanym wzorem moralnym dla mieszkańców Michałowa.
Dziękuję bardzo w swoim imieniu i w męża, panu dyrektorowi, panu burmistrzowi i wszystkim tym, którzy się przyczynili do tej sprawy.
Aby otrzymane prawa miejskie dały nie tylko satysfakcję, ale wymierne korzyści w życiu codziennym. Mieszkańcom Michałowa i naszemu kochanemu miastu życzę powodzenia. Zamykam dwudziestą piątą sesję Rady Miejskiej w Michałowie.
Z inicjatywą nadania miejscowości Michałowo statusu miasta wystąpił do Rady Gminy wójt Marek Nazarko.
W dniach od siedemnastego do dziewiętnastego lutego dwa tysiące ósmego roku odbyły się konsultacje, w których mieszkańcy zdecydowanie opowiedzieli się za nadaniem miejscowości Michałowo statusu miasta. dziewięćdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt pięć dziesiątych procent mieszkańców było za.
Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku nadaje się status miasta miejscowościom, punkt piąty Michałowo, w gminie Michałowo w powiecie białostockim w województwie podlaskim. Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące ósmego roku. Podpisano prezes Rady Ministrów Donald Tusk. Mam nadzieję, że ten herb będzie Państwu służył na długo, długo i jeszcze może dłużej. Życzę wszystkiego dobrego w imieniu Pana Wojewody.
W pierwszej połowie osiemnastego wieku w dobrach gródeckich na prawym brzegu rzeki Supraśl powstała mała wieś Niezbodcze. Na początku dziewiętnastego wieku wieś ta stała się własnością polskiego szlachcica Seweryna Michałowskiego. Kilka lat później zbudował on młyn wodny, a naprzeciwko budynku mieszkalnego gorzelnię i browar.
Moi drodzy, zostało tu powiedziane niemal wszystko. Wiecie już, jaką drogę przeszliśmy od tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku.
W tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku opracował plan układu przestrzennego przyszłego osiedla, na którym zaznaczył rynek i sześć ulic. Osiedle zaprojektował w kolanie rzeki Supraśl.
Wiecie, jaką rolę gospodarczą, edukacyjną i kulturową odgrywało Michałowo. Wiecie już, jakie kryteria trzeba było spełnić, aby otrzymać status miasta. Wiecie, jak wygląda nasze miasto, Michałowo, miejsce najbliższe memu sercu. Wszystko zaczęliśmy we czwórkę. Ja, Maryla Arcipiuk, obecna radna, Stasio Malesiński, to on był odpowiedzialny za uzyskanie praw miejskich i świętej pamięci Jan Sakowicz, nieodżałowany przyjaciel. To Wam w pierwszej kolejności chciałbym podziękować.
Ja ujawnię jeden fakt, który jest powszechnie pewno nieznany. Pan burmistrz był moim seminarzystą, właśnie u mnie pisał pracę magisterską. I to jest powód dla mnie do dumy, że to taki człowiek w ten sposób działając doprowadził do tego, o co zabiegali od stu sześćdziesięciu ponad lat wszyscy ci, którzy mieszkali na tym terenie, a reprezentowali co najmniej cztery kultury. Doprowadził do tego, że to miasto, że ta gmina stała się miastem.
Mówiono, że Bukareszt jest Paryżem Wschodu. Ja obserwując od kilku lat rozwój miasta Michałowa i rozwój Michałowa, życzę Państwu, żeby Michałowo było Paryżem Podlasia.
Chciałbym podarować panu burmistrzowi i radzie taki zegar. Niech on odmierzy czas, Doprowadzi, doprowadzi burmistrza do prezydencji.
W imieniu władz chciałbym podarować tutaj taką planszę, która obrazuje, jak wygląda Michałowo w momencie, kiedy jest miastem. To jest stan na początek tego roku. No i życzę, żeby te następne plansze były coraz większe.
Powiatu Białostockiego.
Słyszysz ty ze środku stoi, gdzie miasto Michałowa stoi. Dla strzegą granicy, brak lodu zielonej krynicy. Tu serce twe przyszłości los, tu twych pokoleń wieczny głos. Za wieki historia ci przyzna, tu jest twoja mała ojczyzna. Za wieki historia ci przyzna, tu jest twoja mała ojczyzna. Jak szumią tu lipy i sosny, głos matek i dzieci radosny. I ziemia piekarni cię żyzna, i słową ty prawdzie dziś przyzna. Tu serce twe przyszłości los, tu twych pokoleń wieczny głos. Za wieki historia ci przyzna, tu jest twoja mała ojczyzna. Za wieki historia ci przyzna, tu jest twoja mała ojczyzna. Michałowo Podlaska strażnica, kościoła i cerkwi dzwonnica, to dom twój, co sobie Krakowa, i szczęściem jak Michałowa. Tu serce twe przyszłości los, tu twych pokoleń wieczny głos. Za wieki historia ci przyzna, tu jest twoja mała ojczyzna. Za wieki historia ci przyzna, tu jest twoja mała ojczyzna.